Kiedy patrzyli na zbierającego się z ziemi piłkarza, głos komentatora został nagle zagłuszony przez potężny huk. Tuman kurzu przesłonił obraz, a potem na jedną stronę boiska kaskadą zaczął walić się gruz. Tony i Carol oniemiali wpatrywali się w ekran, podczas gdy komentator wykrzykiwał histerycznie: O mój Boże! Wielki Boże, widzę dziury, nic nie słyszę, o Boże! Widzę części ludzkich ciał, chyba doszło do wybuchu bombowego. Wybuch bombowy na Victoria Park, Jezu Chryste! W tej samej chwili realizator transmisji zdążył sobie przypomnieć, na czym polega jego zadanie. Obraz przeniósł się z płyty boiska na to, co do niedawno było trybuną Westeya. Na jej drugim poziomie, dokładnie pośrodku jej długości, ziała dziura, z której wydobywały się kłęby szarego pyłu. Widzowie siedzący tuż pod lożami dla V I P-ów zerwali się do ucieczki. Na ekranie ukazało się zbliżenie jednego z wyjść, gdzie kibice bili się o dostęp do bramki. Inni zaś podawali sobie ponad głowami dzieci, żeby ewakuować je w pierwszej kolejności. Potem znowu realizator pokazał panoramiczne ujęcie trybuny. Chmura pyłu powoli już opadała, ukazując języki ognia i spirale czarnego dymu. Na ten widok ludzie zaczęli panicznie wrzeszczeć. Karol poderwała się z fotela i ruszyła biegiem do drzwi. Zadzwonię do ciebie! Krzyknęła i już jej nie było. Tony nawet się nie odwrócił. Jak zahipnotyzowany patrzył na tragedię rozgrywającą się na ekranie tuż przed jego oczami. Po omacku chwycił pilota i włączył telewizor. Miał kłopot z pojęciem, czego właściwie jest świadkiem. Bradfield dołączyło do najbardziej ekskluzywnego klubu. Wieże World Trade Center, Kuta Beach, Madryt, Londyn. Na tej liście nie chciało się znaleźć żadne miasto. A to oznaczało, że trzeba będzie ostro brać się do pracy. Val McDermid, Trujący ogród, gorąco polecam, Szymon Bobrowski, świetny kryminał.